W piątek 9 marca odbył się gminny międzyszkolny turniej w piłkę siatkową o Puchar Wójta Gminy Moszczenica. Turniej zorganizowany został przez Grzegorza Załęskiego, nauczyciela wychowania fizycznego w gimnazjum imienia arcybiskupa Leona Wałęgi w Moszczenicy. Okazję do rywalizacji miały drużyny gimnazjów i szkół podstawowych z Moszczenicy i Staszkówki. Turniej piłki siatkowej na stałe wpisze się w gminny kalendarz imprez międzyszkolnych.
Turniej zimowy o Puchar Wójta Gminy Moszczenica dla szkół podstawowych i gimnazjów będzie kontynuowany. Jeszcze raz dziękuję.